Jako iż sezon zbliża się ku końcowi, zostało mniej więcej 2, może półtora miesiąca sezonu, przygotowałem dla was taki, można by powiedzieć, odcinek, który pomoże wam poniekąd wbić dywizję. Przygotowałem dla was najsilniejsze postacie, po 5 na każdą aleję, do wbijania dywizji. Polega to mniej więcej na tym, że te tanki i tak dalej to są głównie właśnie na topie dżungli. Natomiast powiem wam szczerze mówiąc, że wybierałem specjalnie najbardziej prostsze piki typu Malzahar i tak dalej, ponieważ no nie oszukujmy się, low elo możemy grać tutaj absolutnie wszędzie i wszystko będzie działać. Natomiast jeżeli chcemy się serio skupić na wbijaniu dywizji, to właśnie tymi konkretnymi czempionami. Także zapraszam i miłego oglądania.
Okay.
Zacznijmy sobie najpierw od górnej alei i pierwszym pikiem, którego wam godnie polecam, jest to Garen, ponieważ Garen jest bardzo prostą postacią, jeśli chodzi o mechanikę. Mniej więcej nie trzeba nim zbytnio dużo umieć grać, ale możemy akurat topa dominować. Gra on idealnie sobie na tanki, na melee czempiony i tak dalej, ponieważ na melee czempiony jest w stanie zbudować 1-2 itemy już kierować grę, a tanki mają to do siebie, że w lejcie dopiero coś zaczynają robić, a w early game Garen jest, że tak powiem, stomperem tanków na topie, także polecany pik przeze mnie. Kolejną postacią idealną na topa jest Mundo. Mundo ma to do siebie, że jest to postać skalująca się wraz z grą. Jeżeli przegrywamy na linii, możemy z łatwością na przykład z daleka sobie farmić za pomocą swojego tasaka. Natomiast jeżeli się skalujemy naprawdę fajnie w grze i budujemy Thornmaila, budujemy Warmoga i wszystkie przedmioty leczące nas, to zmiany, które wprowadził Riot, możemy bardzo dobrze wykorzystywać. Mówię tutaj o buffach na jego RC i buffach na jego damage'u z E, więc szczerze mówiąc to jest istny cut, jeśli chodzi o teamfighty. Kolejnym czempionem na mojej liście jest Malphite. Malphite ma to do siebie, że pierwsze 10 minut może istnie po prostu farmić, jakoś mniej więcej defować, ponieważ liczne zmiany, które dostał od Riotu ostatnimi czasy oraz jego RK czyni go dosłownie zabójcą w lejcie. Mówimy tutaj o tym, że tego tanka możemy przerobić na AP i one-shotować przeciwnika, albo możemy grać pod kompozycję typu mamy Yasuo na midzie, możemy R-kować z czterech przeciwników, a Yasuo ich po prostu dobija. Taki fajny tank, który jest idealny pod różne kompozycje. Następnym pikiem jest Nasus. Nasus ma to do siebie, że tak naprawdę stoi przez pół godziny na topie i szczerze mówiąc farmi, farmi, farmi za pomocą swojego Q oczywiście te staki, ale w momencie jak naprawdę zejdzie tak z linii, ma tych staków, załóżmy w 25 minut ma z 600 staków załóżmy, czy tam nawet i 700, to potrafi dosłownie przygrzmocić AD carry i prawie że go zone-shotować na 2Q. Więc moim zdaniem to jest fajny, skalujący się czempion, który w lejcie dosłownie może skierować 1 na 5.
Ostatnim toplanerem dosyć nietypowym, jeśli chodzi o kompozycję, którą wam przed chwilą przedstawiłem, jest Teemo. Teemo ma to do siebie, że skaluje się wraz z grą i za pomocą swojego Q, czy tak naprawdę E, cały czas możemy obijać przeciwnika na lejnie. Z kolei jego pasywka oraz grzyby genialnie kontrują ganki, kontrują mega fajnie teamfighty, ponieważ możemy z łatwością zaskoczyć przeciwnika i za pomocą grzybów go zeslowować. No a teraz zatem przechodzimy do dżungli. Pierwszym dżunglerem, którego wam godnie polecam, jest to zdecydowanie Amumu. Amumu ma to do siebie, że jego skille istnie fajnie działają na ganku, ponieważ proste Q do trafienia tak naprawdę w ruchomy cel nie jest zbytnio trudne. Jeżeli trafimy, to momentalnie klikamy R-kę, stunujemy ziomeczka i możemy grać nim pod różne kompozycje, czy też pod full tanka, czy też pod full AP. Polecam oczywiście maksować W, ponieważ W jest procentowe i z łatwością możemy robić Smoka, Heralda, czy też również i Nashora. No dosłownie znając mnie zapewne wiecie, że odcinka dosłownie bym nie wstawił bez swojego Rammusa. Rammus jest dosłownie istnym katem, jeżeli chodzi o solo kolejkę. Kontruje absolutnie wszystkie tanki, wszystkie asasiny, jest z łatwością bardzo prosty do opanowania, że tak to powiem. Maksujcie taunta, ponieważ taunt, im więcej CC-ków posiadacie, tym lepiej dla was. Budujecie Thornmaila, Tabole i tak naprawdę jesteście szczęśliwi. Postać idealna pod late game i medium game również, także polecam jeszcze raz. Kolejnym dżunglerem wartym polecenia jest Vi. Vi jest bardzo prosta, jeżeli chodzi o mechanikę postaci, ponieważ pierwsze 10 minut, może i nawet 15, bazuje na tym, że farmi poniekąd. Z łatwością może gankować za pomocą Q oraz Flasha, to jest bardzo fajna kompozycja. Dodatkowo, jeżeli mamy jakiś mega problem w teamfighcie, że na przykład enemy AD carry jest nafidowany, klikamy po prostu na niego R-kę, postać sama leci za nim, podrzuca go i zadaje mu również damage'a, także postać idealna, jeżeli chodzi pod teamfighty. Kolejnym dżunglerem jest Volibear. Volibear ma to do siebie, że bardzo często gankuje w early game'ie, ponieważ częste ganki powodują dosłowny tilt u przeciwników, a na low elo zdarza się nawet czasami tak, że ziomek, któremu gankujemy 4 razy, jest tak nafidowany, że enemy już się absolutnie poddaje i poddaje grę. Natomiast Volibear odnośnie samej postaci jest po prostu istnym katem, jeśli chodzi o regenerację za pomocą pasywki, podrzuca, straszy przeciwnika, czyli bardzo dużo CC-ków, a za pomocą Erki dosłownie może dominować, ponieważ nawet jak obija miniona, to obija i przeciwnika. Ostatnim dżunglerem w tym zestawieniu jest Jarvan IV. Można powiedzieć, że Jarvan IV jest najtrudniejszą postacią z wyżej wymienionych, ale nie o tym. Odnośnie samej postaci, genialna pasywka, zwiększenie autoataku co tam parę sekund, Q, które dostarcza damage i w zasadzie zadaje damage AOE, oraz E, do którego możemy doskoczyć oraz również dostarcza attack speeda naszym sojusznikom. I szczerze mówiąc, jest to fajna postać pod medium game'a, natomiast w lejcie poniekąd już sądzę, że możemy co nieco odstawać, natomiast fajnie, że jest to postać flexowa, bo raz możemy złożyć one-shota Jarvana czwartego, a raz takiego full tanka. Przechodząc do mida, mówimy od razu o Fizzie. Fizz ma to do siebie, że pierwsze 10 minut, czy tam pierwsze 6 minut może tak naprawdę full inować, tradować się z przeciwnikiem, jego po prostu spellem są bardzo silne i szukajmy w sumie fragów, bo jeżeli znajdziemy fraga w early game'ie, to potem z łatwością możemy zerkować przeciwnika, użyć na niego W, Ignite'a nawet jeżeli posiadamy, możemy takowo go zone-shotować i starajmy się często roamować Fizzem, ponieważ czyste roamy i prosta R-ka dostarczy nam przynajmniej jednego fraga. Annie jest kolejnym czempionem, którego również polecam na mida. Jej mechanizm jest w zasadzie bardzo prosty, polegający na pasywie co czwartą umiejętność, w sensie co czwartego spela. I z łatwością dzięki temu możemy z R-ką, jak i pasywką flashować dosłownie w przeciwnika, starając się go zone-shotować za pomocą swojego misia, czy płomienia, czy czegokolwiek. I starajcie się to wykorzystywać, bo Annie, szczerze mówiąc, na początku możemy grać defensywnie, przez to, że jak zabijamy stwory za pomocą Q, odzyskujemy całą w zupełności manę i możemy się fajnie save'ować, a potem w lejcie dosłownie zone-shotować przeciwnika i w sumie to tyle. Kolejną postacią godną polecenia przeze mnie jest Malzahar. Malzahar ma to do siebie tak naprawdę, że klika w zasadzie E na miniona i nic nie musi robić, żeby linia się sama puszowała. Wystarczy tylko po prostu kontrolować miniony, żeby tak zwane jego E przechodziło z punktu na punkt i wraz ze zdobyciem umiejętności specjalnej, czyli R-ki, po prostu możemy przygwoździć przeciwnika i zone-shotować go za pomocą swojego E, Q oraz R-ki, co daje mega fajne, pozytywne nastawienie, żeby wygrywać dalsze gry. Kolejnym pikiem jest Veigar. Veigar zauważyłem, że ma również podobny playstyle, jeśli chodzi o Malzahara, ponieważ obydwoje w zasadzie starają się mniej więcej dbać o farmę, cały czas puszować i tak dalej, tylko że Veigar ma jeden plus, ponieważ za każdym razem, jak zdobędzie farmę czy obije przeciwnika z Q, dostaje AP. Im więcej tego AP oczywiście w lejcie, tym więcej obrażeń zada z Erki za pomocą jednego tak naprawdę spela możemy zone-shotować absolutnie każdego. I w sumie co, nie starajcie się zbytnio roamować Veigarem, tylko stakujcie, stakujcie, stakujcie Q jeszcze raz, ponieważ to tak naprawdę wam wygra każdy mecz. Ostatnią postacią godną grania na midzie jest Lux. Lux ma to w zasadzie do siebie, że najczęściej polega to tylko i wyłącznie na tym, żeby trafić stuna, ponieważ jak trafimy tak naprawdę stuna, możemy z łatwością użyć wszystkich innych umiejętności jak E i RK. Dodatkowo można dodać, że naprawdę Lux ma bardzo niskie cooldowny, jeżeli chodzi o R-kę, ponieważ w przeciągu na przykład jest 30 minuta, to w momencie jednego teamfighta Lux może użyć R-kę ponad dwa razy, co jest naprawdę kozak i polecam stosować.
A zatem teraz przechodzimy do przeklętego bota i zaczynamy sobie od Ashki. Ashka ma to do siebie, że mega jest fajnym safe lanerem, który tak naprawdę stoi z daleka, pałkuje sobie przeciwnika z W. Polecam stosować Zero, ale o tym zaraz dopowiem. I tak naprawdę nie ma znaczenia, co zrobimy Ashką w przeciągu 20 na przykład minuty, ponieważ możemy nafidować i to ostro, ale możemy też na przykład ostro wygrywać. Nie ma to absolutnie znaczenia, ponieważ po 20 minucie wraz z naszą R-ką mamy tak naprawdę free engage, ponieważ wszyscy się zeszli załóżmy na midach, jest 5 na 5 teamfight na przykład midzie. I my za pomocą tak naprawdę tej R-ki możemy engage'ować z łatwością przeciwnika i go zabijać. Także to jest, można powiedzieć, AD carry typowo dosłownie poddaną taktykę meczu. Kolejnym AD carry godnym polecenia jest Miss Fortune. Miska jest tak naprawdę przeze mnie polecana, ponieważ za pomocą swojej pasywki jest naprawdę mega szybka, dzięki czemu nikt nie jest w stanie jej złapać ani dogonić. Za pomocą swojego Q może farmić miniony, ale jeżeli trafi miniona, a następnie przeciwnika, dostarcza to chyba podwójne obrażenia i krytyczne w tym również. Przez co w zasadzie z buildem Lethality, której byłem właśnie wielkim fanem, Lethality MF-ki, byliśmy w stanie one-shotować przeciwnika na jedno Q, więc polecam stosować tego AD carry, ponieważ jest on poniekąd ofensywnym, ale również i prostym, ponieważ jej pasywka tak naprawdę nakłada się na każdy cel i z łatwością możemy te cele one-shotować albo przynajmniej je zbijać do połowy HP. Piękna Sivirka jest to kolejny w zasadzie AD carry polecany przeze mnie, ponieważ jest to tak naprawdę free AD carry, który bazuje tylko i wyłącznie na lejcie. Na początku jest to fajny safe pick, ponieważ każdą naprawdę umiejętność, czy to Pyke'a, Blitzcranka, czy kogokolwiek innego, możemy blokować za pomocą Spell Shielda. Natomiast jeżeli nazbieramy 2-3 itemy, to jesteśmy w stanie za pomocą W, czyli tego autoataku, który się odbija od celi, możemy tak naprawdę spore obrażenia wrąbać przeciwnikowi i z łatwością się skalujemy w grze, ponieważ no nie oszukujmy się, to jest AD carry, który bazuje na tym, że early ma niestety słabe, ale w lejcie jest dosłownie potworem. Podobizną tak naprawdę przed chwilą wspomnianej Sivirki jest Jinx. Jinx również ma to do siebie, że bazuje to tylko i wyłącznie na tym, że gra pod late game'a, natomiast u niej early game wygląda zupełnie inaczej, ponieważ jej zmiana broni, jej tak naprawdę daleki zasięg erki na całą prawie że mapę, nie no w sumie na całą mapę, umiejętności oraz liczne na przykład przedmioty, które zwiększają zasięg autoataku i tak dalej, czynią z nią dosłownie majstera late game'a, ponieważ myślę, że nie ma silniejszego AD carry niż Jinx w late game'ie. Ostatnim AD carry polecanym przeze mnie jest Jhin. Jhin w sumie różni się od reszty, ponieważ on tutaj wyłącznie bazuje na krytycznych obrażeniach, ponieważ jego pasywka daje nam co czwarty autoatak tak naprawdę full kryta i absolutnie możemy zaskoczyć nie tylko siebie, ale również i przeciwników. Dodatkowo dodam, że Jhin ma to do siebie, że ma mega fajne, dalekie zasięgi z W oraz Erki, dzięki czemu możemy z łatwością kogoś zatrzymać albo nawet i dobić za pomocą swoich pocisków z Erki czy też z W.
A zatem teraz przechodzimy do supporta. Szczerze mówiąc, najbardziej jestem fanem Leony, ponieważ Leona ma to do siebie, że jest tankiem i szczerze mówiąc od niej zależy cały los całego teamfightu, ponieważ ona jest głównym engagerem, czyli engagerem mam na myśli, że cały czas inicjuje walki i z łatwością jej stuny, jej wszystkie R-ki, Q, E, tak naprawdę wszystko to są kontrole tłumu, więc z łatwością możemy te fighty zaczynać i nawet fajnie pod względem obrażeń wyglądamy na tej Leonie, także polecany pick przeze mnie jako pierwszy to Leona. Kolejną piękną wersją tak naprawdę Leony jest Nautilus. Nautilus ma to do siebie, że należy do postaci hookujących, między innymi należy tam Blitzcrank, Pyke, również i Thresh, no i oczywiście Nautilus. Nautilus ma to do siebie również, że składamy tylko i wyłącznie tanka, natomiast wyjątkiem tutaj są buty mobilitki, ponieważ im więcej mamy movement speeda, tym większą mamy szansę, że tak naprawdę hitniemy przeciwnika i nałożymy mu swoją pasywkę. Pasywka oczywiście stunuje przeciwnika, dodatkowo jakbyśmy kontynuowali to R-ką, to tak naprawdę przeciwnik jest już zone-shotowany i zbytnio nie trzeba się martwić nim w teamfighcie. Zupełnie wielką odmianą Nautilusa oraz Leony jest Morgana. Morgana ma to do siebie, że też bazuje na swojej jednej umiejętności, żeby trafić przeciwnika za pomocą swojej klatki, przez co możemy go z łatwością zabić. Natomiast zamiast dosłownie full-inować przeciwnika, możemy tutaj na przykład grać defensywnie, czyli dawać swojemu AD carry czy midlanerowi spell shielda, żeby on na przykład nie miał żadnych CC-ków na sobie. Natomiast czasami też możemy za pomocą swojej erki na instancie sflashować w pięciu, użyć Zoni wraz ze swoją erką, dzięki czemu możemy zestunować absolutnie każdego. Kolejną postacią jest tak naprawdę Ryba Nami. Ryba Nami ma to do siebie, że mega fajnie engage'uje, natomiast jest to tak dosyć nietypowa postać, ponieważ nie engage'uje ona sama, tylko jej po prostu fala, którą puszcza za pomocą swojej erki, czy też tak zwany słynny bąbelek, którego jest w stanie puścić co paręnaście sekund i stunować przeciwnika na chyba sekund półtora, z tego co pamiętam. Oraz dodatkowo mega fajnie healuje oraz shielduje swojego AD carry. Stara się mniej więcej, że tak powiem, być taką ardenciarą, ale wiecie, supporty to właśnie na tym to polega, nie? Ostatnią dosyć nietypową postacią, która w ogóle nie shielduje, ale engage'uje, jest to Zyra. Zyra ma to do siebie, że jej umiejętności tak naprawdę czasami zadają nawet więcej obrażeń niż AD carry. Jesteśmy w stanie zone-shotować oraz genialnie zengage'ować w teamfight. Za pomocą swojej erki tak naprawdę możemy podrzucić absolutnie cały team oraz dodatkowo nałożyć im tyle damage'a, że nie są w stanie się pozbierać. Dodatkowo pragnę przypomnieć, że Zyrą budujemy się full AP, a nie bazujemy tylko i wyłącznie na shieldowaniu naszego AD carry, czy również i dawaniu mu heali.
Dziękuję, moi drodzy, za to, że dotrwaliście do końca tego materiału. Z góry przepraszam za to, że przedstawiam każdą postać tak pokrótce, no ale wiecie, jakbym przedstawiał każdą postać po 2-3 minuty, to tak naprawdę by było ponad pół godziny materiału, a szczerze mówiąc takie materiały u mnie mają niestety małe wyświetlenia. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego filmu do końca. Standardowo, jeżeli się podobał, nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale oraz zapraszam na moje wszystkie social media, linki macie w opisie. To na tyle, do następnego, strzała!
Nie wstałem, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fast attack.
Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał, bujaczek na żokiela. Wszedłem nią na sobie, na łeb go założyłem. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał.